Cześć, witam was wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj zagramy sobie na serwerze testowym. Tam mieliście listę zmian, mamy trochę zmienione wszystkie moduły. Znaczy może nie wszystkie, ale część na pewno. Oprócz czego mamy nowe bronie Avalanche, Hussar oraz Igniter. Igniter to jest taki lekki Ember. Hussar to jest średni Dragoon. Natomiast Avalanche to jest taki ciężki Tulumbas, który wydaje mi się być trochę bezsensownym, dlatego że raz, że on tutaj ma strasznie słabe obrażenie i mam wrażenie, że nawet mm, Trident ma większe obrażenie od niego. I pod tym względem to jest bez sensu. A po drugie mamy już właśnie Tridenta, który jest już ciężkim Tulumbasem. A więc po co nam dwa ciężkie Tulumbasy? Natomiast oprócz tego tutaj też możecie zauważyć, że moduł do widzenia kogoś w stealthie działa od razu, a nie z tym dwusekundowym opóźnieniem. To jest też e, balans. Oraz inne moduły też trochę inaczej działają, na przykład e, Battleborn jest trochę mocniejszy, tak jakby. Przynajmniej odnoszę takie wrażenie. Na pewno tam piszę, jak został on zmieniony tam w tym początkowym slajdzie. Natomiast jak widzicie, tutaj mamy dwa spektry, dlatego że tym razem się udało tak zrobić, dlatego że mieliśmy już wcześniej przygotowane hangary. Natomiast nie wszystkie były tak dobrze przygotowane i niektóre były z początkowymi uzbrojeniami i tak dalej. A dodatkowo tutaj mm, bug na tym test serwerze jest taki, choć bardziej nie bug, tylko po prostu niedopatrzenie ze strony Pixo. To jest to, że mamy tylko sześćdziesiąt tysięcy złota, a pilotów musimy kupować po normalnych cenach na tym test serwerze, więc tutaj wszystkich pilotów praktycznie nie da się ulepszyć. Ja tutaj na przykład ulepszyłem tylko i wyłącznie dwóch pilotów do maksa, dlatego że na resztę już nie było mnie stać. I to jest dosyć słabe. Natomiast teraz jak widzicie, gramy tutaj Igniterem. Mi się wydaje, że to jest broń całkiem spoko, natomiast mm, mam wrażenie, że Orkan ma lepsze obrażenia i tutaj biorąc pod uwagę to, że raz, że Orkan łatwo, łatwiej ulepszyć, dwa to to, że Orkan ma właśnie trochę lepsze te obrażenia, a trzy to to, że łatwiej będzie na pewno go zyskać, więc tutaj powiedziałbym, że ten Igniter jest tak słabo opłacalny, chyba że brać pod uwagę to, że przestrzeliwuje przez prawie wszystkie rodzaje tarcz, natomiast nie przez Aegis i przez tarczę od Bulwarka, co ja gram przez tarczę od Aresa i tak dalej, przez to nie przestrzeliwuję. Natomiast poza tym to właśnie praktycznie wszystkie tarcze.
Natomiast powiedziałbym, że w Orkanie, nawet jak Orkan nie przestrzeliwuje, nie przestrzeliwuje przez wszystkie tarcze, to Orkan z kolei ma znacznie większe obrażenia i jest w stanie się przez nie przebić łatwiej. W takim sensie, że szybciej je zniszczy, nawet gdy musi je niszczyć i nie może od razu tak zrobić. Natomiast teraz znowu zmienimy robocika. Teraz mamy bulwarka z awalanżami dwoma. I mam wrażenie, że to uzbrojenie jest słabe, że to ma po prostu zbyt małe obrażenia. I w ogóle... Yy, także nie wiem, czy to jak na razie ma sens. Natomiast powiem wam, że znając Pixel, oni tak tego awalanża tak wzmocnią i te wszystkie bronie, że one będą naprawdę silne i będziecie musieli je kupić, żeby pokonywać przeciwników. Yy, więc tutaj nie ma co się nad tym zastanawiać. Natomiast myślę, że ta broń jest trochę po prostu bezużyteczna do tego już Tridenta. Yy, chyba żeby na przykład jeszcze wprowadzili lekkiego i średniego Tridenta. To też mogłoby być ciekawe. Natomiast znowu według mnie trochę bezsensowne. Yy, a jak na razie to tutaj ta broń się wolno przeładowuje i mam małe obrażenia nawet na daleko i mam wrażenie, że nawet turumbasy miałyby większe obrażenia. Takie cztery turumbasy na Spektrę to już na pewno. Natomiast yy, wypadałoby jeszcze sprawdzić, jak to wszystko wygląda na Furii, gdyż Furia ma trochę większe te obrażenia i być może na Furii by to wyglądało trochę lepiej, gdybyśmy mieli tam trzy awalanże. Natomiast tego tutaj nie sprawdziłem, dlatego że mieliśmy tutaj w tym domyślnym uzbrojeniu właśnie bulwarka. A ja chciałem właśnie sprawdzić bulwarka, dlatego że on ma tą swoją tarczę, Aegis i tak dalej. Jest trochę bardziej aktualnym robotem. I powiem wam, że chyba się przeładowuje mniej więcej tak samo długo jak Trident. Obrażenia ma chyba trochę mniejsze niż Trident, natomiast nie mam jak tego porównać. Chyba że jakby były trzy, to byłoby mniej więcej tak samo jak Trident. To musiałbym porównać, ale są porównywalne z Tridentem, może tak powiem. Natomiast powiem wam, że jak na razie, gdyby to było tak niezmienione i wprowadzone na live server, to to byłoby trochę bez sensu, dlatego że ta broń ma małe obrażenia, a jednocześnie mamy Tridenta, którego mamy bardzo tanio, możemy go kupić, a jest porównywalny z tym i to było po prostu bez sensu, zwłaszcza że ma jeszcze jeden, co ja gadam, sto metrów zasięgu dalej, jeszcze tylko pięćset metrów, a Trident ma sześćset metrów, a tutaj znowu coś się zaraz mi wybugowało. Jak widzicie, zadaję mało obrażenia, ale nic się nie daje. No cóż, czasami się test serwer baguje. Tutaj znowu proszę nas o opinię, natomiast ja tutaj nie będę na odcinku opinii wypisywał tam w tej ankiecie. Także przechodzimy od razu do następnego meczu. Yy, zaczynamy tutaj z Aresem z dwoma mm, z czterema nowymi brońmi. To jest Marquess razy dwa oraz właśnie Hussar razy dwa. I to są wszystko lekkie oraz średnie wersje Draguna. Tak więc zobaczmy sobie, jak to wyjdzie. Tutaj w ogóle to uzbrojenie mam wrażenie, że jest bardzo dobre i bardzo dobrze się komponuje z tym, że Ares ma jeszcze te cztery dodatkowe bronie, które uruchamia podczas użycia swojej zdolności. I to się, mam wrażenie, fajnie komponuje. I powiedziałbym, że to jest bardzo fajne uzbrojenie jak na Aresa. Natomiast nie jest, strasznie nie istnieje słabe uzbrojenie jak na Aresa. Yy, dlatego, że Ares jest bardzo silnym robotem i obojętnie co by się na niego nie wsadziło, to i tak będzie silnym. Yy, tak więc to nie wiem, nie powiedziałbym, że to jest jakieś super porównywalne. Yy, natomiast działa to po prostu fajnie. I tak, tam mamy też dużo innych Aresów, to za chwilę też zobaczycie. Tam inni gostkowie też mają Aresy. I będzie problem, dlatego że jak ja uruchomię swoje pole siłowe, to oni też uruchomią swoje pole siłowe. I nie będziemy mogli się nawet osłabić i to będzie nudne. I według mnie to jest dość głupie, mogliby wprowadzić jakiś na przykład moduł, który by sprawiał, że można przestrzelić przez taką, przez pole siłowe od Aresa i byłoby znacznie ciekawiej. I nie byłoby czegoś takiego, że tylko strzelasz, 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 nic się nie dzieje. Gdyż y, zarówno ty jak twój przeciwnik macie niezniszczalne pole siłowe i nie możecie sobie nic zrobić, to jest po prostu nudne. Więc powinni to zmienić. Na pewno byłoby znacznie ciekawiej. Natomiast tam znowu strzela do nas pan Inkwizytor. Inkwizytor ma chyba jednego Avalanche'a oraz dwa Marquesy. Nie, to są dwa średnie, więc to są dwa Hussary. Natomiast jakichś wielkich obrażeń nas, nam nie zadał. Udało się też uruchomić naszą zdolność, więc tutaj wszystko fajnie działa. I jak widzicie, no udało się tamtego gostka w locie osłabić. Co albo dowodzi, że powiem szczerze, że nie wiem, jakie mają zasięgi bronie te dodatkowe od Aresa, ale jest chyba na to wynika, że tylko pięćset metrów albo coś się zbagowało. Dlatego, że na sześćset metrów nie udało się nam żadnych obrażeń zadać. A więc mogliby to naprawić trochę i byłoby trochę ciekawiej. Natomiast okej, tutaj znowu mamy pana Invadera, do którego sobie postrzelamy. I ten Invader sobie tam na razie jest unieruchomiony i ma osłabienie, nie ma tak dużych obrażeń. Natomiast znowu <laughs> odzyskał swoje obrażenia i teraz znowu jest niezniszczalny, bo ma last standa. Natomiast znowu tutaj zniszczymy go Igniterami.
I próbujemy go tutaj dobić. Jak widzicie, te obrażenia są całkiem duże. I założę się, że będą jeszcze większe. Żeby był po prostu większy od Orkana i żeby ten Orkan był po prostu słaby w porównaniu do niego. Dlatego, że patrzcie, to jest broń, która będzie, być może będzie miała nawet większe obrażenie niż Orkan. Będzie miała dalszy zasięg niż Orkan. Będzie mogła przestrzeliwać przez tarcze, przez które Orkan nie może. I to jest po prostu głupie, dlatego że Orkan wtedy by e, był praktycznie od tego znacznie, znacznie, znacznie słabszy. I byłoby nie za fajnie, bo znowu trzeba byłoby kupować droższą broń, która jest silniejsza, gdyż inaczej byśmy cały czas przegrywali. I to jest dosyć słabe. Natomiast okej, tam jest znowu Ares. Ares wiadomo ma swoje pole siłowe, więc tutaj raczej nic mu nie zrobię. Dlatego, że nawet jak na niego skoczę, to on po prostu uruchomi swoje pole siłowe i nic z tego nie będzie. Właśnie tak. I teraz on mnie za chwilę dobije. Więc tutaj zniszczyli, zniszczył nam tego Spektrę. W związku z czym bierzemy drugiego Aresa. Ten ma już takie bardziej uzbrojenie na blisko. Ogólnie tutaj nie, nie znalazłem tych lekkich mm, dragonów, co ja gadam, lekkich emberów. W związku z czym użyłem tutaj magnumów, które mają taki sam zasięg po prostu i też są bronią plazmową. Nawet jeśli nie przestrzeliwują przez tarcze fizyczne. To też się całkiem fajnie komponuje i dlatego tego tutaj użyłem. I spróbujemy coś tutaj osiągnąć. Tam mamy dwóch przeciwników, tutaj jest Ares. Ja tutaj chciałem poczekać, aż mu zejdzie całe pole siłowe, natomiast niestety się nie udało, a Gostek, Gostkowi udało się ukryć za tą ścianą. Choć coś tam nawet udało się go osłabić, to może z nim wygramy, za chwilę zobaczymy. On ma tutaj też zwiększone obrażenia chyba dzięki pilotowi. Natomiast i tak udało się go zniszczyć, więc jest nie najgorzej. Oraz teraz będziemy sobie strzelać do tamtego bulwarka. I tak, na tamtego bulwarka mamy też kontrę, dlatego że nasze bronie przestrzelują przez y, tarcze fizyczne. Więc udało się coś tam go osłabić, natomiast teraz znowu musieliśmy uruchomić swoje pole siłowe. I udało się go już tam osłabić, natomiast niestety też nas zbili. I tak, tam jest kolejny bulwark, chyba że to jest ten sam bulwark, do którego wcześniej strzelaliśmy. Tutaj jak widzicie, wystrzeliłem w niego całą salwę razem z kilkoma gostkami i on nadal tam żyje. I tutaj myślę, że zwiększył mu to obrażenie, żeby on miał jednak większe obrażenia niż Trident. I wtedy to może mieć sens, choć nadal ma mniejszy zasięg niż Trident. Yy, I być może to miałoby sens. Natomiast znowu, tak jak widzicie, yy, na pewno Spectre trochę ucierpi na tych zmianach, dlatego że Spectre e, ma taki minus, że on ma bardzo mało życia. Jak ktoś namierzy go szybko w stealthie, bez tego spowolnienia, bez tych dwóch sekund odczekania, w sensie, że ktoś po prostu, ktoś kto chce do niego strzelać, nie musi nawet czekać tych dwóch sekund, zanim mu się yy, ta zdolność do widzenia ludzi w stealthie przeładuje, to wtedy jest trochę słabo, bo taki Spectre od razu ginie i chyba chcą po prostu go osłabić, żeby ludzie musieli używać innych robotów. Natomiast ja się z wami żegnam i do usłyszenia.